Kim jest Ani? Historia Ani zaczęła się ponad pięć lat temu, kiedy to użytkownik Roblox o pseudonimie Hersel Liden stworzył tą creepypastę. Początkowo była to niewielka opowieść, która krążyła w społeczności, ale z czasem zyskała ogromną popularność, stając się tematem dyskusji na forach, w filmach na YouTubie i na TikToku. W skrócie, Ani była małą dziewczynką, która doświadczyła niewyobrażalnych okrucieństw. Jej matka, osoba z poważnymi problemami psychicznymi, karała ją w potworny sposób za najmniejsze przewinienia. Jednym z najbardziej wstrząsających elementów tej historii jest incydent z psem. Mówi się, że Ani przypadkowo stukła talerz. W ramach kary jej matka zabiła i ugotowała jej własnego psa, zmuszając Ani do zjedzenia go. Ta trauma na zawsze odcisnęła piętno na psychice dziewczynki. Inne formy kar, jakie stosowała matka, były równie przerażające. Zamykanie Ani w szafie, kłucie ostrymi, zardzewiałymi przedmiotami, a następnie wyśmiewanie jej cierpienia. Ani nie mogła znieść dłużej tego koszmaru. Próbowała walczyć z matką i uciec, ale bezskutecznie. Została ciężko ranna, a jej matka podpaliła dom, w którym Ani zginęła. Po jej śmierci w Robloxie pojawiła się tajemnicza gra, często nazywana po prostu grą Ani. Gracze, którzy do niej dołączyli, donosili o dziwnych i niepokojących zdarzeniach. W grze często pojawiał się spalony dom, a w nim postać Ani. Niektórzy gracze opowiadali o tym, że Ani próbowała z nimi rozmawiać, prosząc o ciszę lub śpiewając piosenkę Ring Around the Rosie, co w kontekście tej historii nabierało wyjątkowo złowieszczego znaczenia. Na profilu Ani w Robloxie znajdowano również tajemnicze obrazy, które rzekomo były rysunkami dziewczynki, przedstawiającymi jej matkę jako potwora i symbolizujące jej żal po zjedzeniu psa. Creepypasta o Ani stała się niezwykle popularna, inspirując tysiące fanowskich teorii, filmów i dyskusji. Konto Ani na Robloxie zyskało setki tysięcy obserwujących, a gra, pomimo braku aktualizacji, wciąż przyciągała dziesiątki aktywnych graczy dziennie. Wielu twórców internetowych próbowało rozwikłać zagadkę Ani, odwiedzając jej grę i analizując każdy szczegół. Co ciekawe, pierwotna historia była nieco inna. Ani miała być po prostu szaloną dziewczynką, która jadła psy i dotykała ostrych rzeczy, a jej dom spłonął. Jednak to społeczność z czasem dodała warstwy okrucieństwa ze strony matki, tworząc bardziej złożoną i tragiczną narrację.
Twórca creepypasty sam przyznał, że napisał tą historię i stworzył to konto. Wyjaśnił, że usunął wszystkich znajomych z listy Ani, aby nikt nie czuł się uprzywilejowany. Mimo że legenda Ani żyje własnym życiem, a jej wpływ na społeczność Roblox jest niezaprzeczalny. Historia Ani to doskonały przykład tego, jak fikcja może stać się czymś więcej niż tylko opowieścią, przenikając do świadomości graczy i budząc prawdziwe emocje. Niezależnie od tego, czy wierzycie w tą creepypastę, czy traktujecie ją jako fikcję, jedno jest pewne: Ani na zawsze pozostanie z jedną z najbardziej przerażających legend Roblox. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej historii, czy mieliście kiedyś do czynienia z grą Ani. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, ponieważ pięćset łapek w górę to jest kolejny odcinek w tym kanale. Zostawcie subskrypcję, bo lecimy po sto tysięcy subów. No i co? Pamiętajcie ze dzwoneczkiem tą subskrypcję, ponieważ wtedy nie ominiecie żaden materiał na tym kanale. Do kolejnych mrocznych historii. Do zobaczenia. Pa!